Jeszcze się trochę boimy. Jesteśmy niepewni i zagubieni. Padamy i podnosimy się znowu z kolan. Zrobiono z nas niewolników budujących przez tysiąclecia pałac cesarza. A my uwierzyliśmy, że jesteśmy niewolnikami. Zapomnieliśmy, że jesteśmy architektami wszechświata. Że poza nami nie ma nic. Że stworzyliśmy sobie program szkoleniowy Ziemia i uczymy się w nim odpowiedzialnej kreacji. Czy potrafimy wziąć na siebie odpowiedzialność, z której zrezygnowaliśmy? Poddać w wątpliwość wszystko, wszystko, co wydaje nam się, że wiemy, i przyjąć nowe definicje. Czy będziemy w stanie unieść naszą wolną wolę, kiedy ją odzyskamy? Oczywiście, że tak. To wszystko już się kiedyś wydarzyło. Pam. Pa, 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 pam. Wolność to jest dziwne słowo, uwalane w bagnie, odkrywane wciąż na nowo, ciężko, nieporadnie. Choć już tyle egzaminów mamy za plecami, chociaż tyle mężnych czynów znaczonych bliznami, kiedy sensy zaplecione w ograniczeń kosmos, odkrywamy pomalutku z ramion skrzydła rosną babam. Para pa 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 para para pam. Para pa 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 pa. Gdy w niebiosa nas unoszą miękkie pióro pusze, przerażeni wysokością porzucamy duszę. Skierowane w dół spojrzenie, w sercu blada trwoga. Zapominasz, żeś niesiony białym skrzydłem Boga, szybującym w ciepłych prądach starych pragnień ducha, unoszonych rytmem serca, co matrycy słucha. Bam, bam. Pajra, pa, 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 para, pa, pa, pam. Para, Pa, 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 pa. Wolność to jest dziwne słowo, uwalane w bagnie, odkrywane wciąż na nowo, ciężko, nieporadnie. Wolność to jest dziwne słowo, podszyte obłędem. Jaka będzie twoja wolność, kiedy po nią sięgniesz? Param. Pari, pa, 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 pam. Pa, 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 ra, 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 ram. Pa, ri, ra, pa, pa, ra, ba, ra, bam. Pa, ri, ra, ra, ta, tam.